Hej, siemano ludzie, Sebek z tej strony. Dzisiaj jest wtorek, jest wpół do 11 wieczorem. Postaram się otworzyć szybko te wszystkie przesyłki. Raz, dwa, trzy, cztery. Jest tutaj jedne moje zakupy z isa.pl. Jutro jest Wigilia, dlatego postaram się dzisiaj nagrać filmiki. Dobra, zaraz może zaczniemy sobie od tego kartonika. Jest to przesyłka od, czekajcie, Adriana. Więc czekajcie, muszę tu zrobić miejsce. O, przesuniemy sobie to na bok. Otworzymy to pudełeczko. O, muszę moje dane stąd wydrzeć. <laughs> Wydrzeć. Dobra. Już chyba nie będzie widać. Tutaj są ponoć moje braki z Champions League. Tak mi się wydaje, nie wiem. Nie pamiętam. Muszę się teraz tutaj jakoś dostać. Jakoś może tak. No niestety. Może tak. Muszę uważać, żeby tutaj nie przeciąć kart. Sorry, będę trochę ciszej mówił, bo już jest późno. Och, jak tu się dostać w ogóle? Nie mam pojęcia. Czekajcie. O. Może tak? Oj, też nie. Jakś ty to w ogóle zapakował, Adrianie? O! Udało się. O, czekajcie, tutaj byłby adres. Aha, mam tu twój liścik. Jest list. Co to w ogóle jest? Proszę bardzo. Witaj Sebek 19801. Wysyłam Ci Twoje braki oraz prezencik na Mikołaja. Bądź gwiazdkę. Mamy uzgodnić na Facebooku, co mi za to wyślesz. <clears throat> Sorry, pozdrawiam Adrian. I tu jest chyba Twoje nazwisko. Dobra, czekajcie, ja zaraz zobaczę, co tu jest w środku. Uhuhu! No, nieźle. O! <laughs> Siedzą sobie ludziki w środku. Tutaj jakaś paczuszka. Real, ok. Tu widzę, że są naklejki jakieś z Euro 2012. No i <laughs> dostałem szaliczek Manchesteru United. No pierwszy raz coś takiego mi się przydarzyło. Czekajcie. Wow. Nie wiem, czy to się w ogóle zmieści.
Ale czad. Pierwszy raz dostałem coś takiego. Lubię Manchester United. Zaraz po Realu Madryt, żeby nie było, że jestem sezonowcem. Manchester United, no przepiękny szalik. Manchester United, ale czaderski. No dziękuję Ci bardzo. Czekajcie, zrobimy sobie z tego tło jakoś. <laughs> No nieźle. O, może jakoś tak zrobimy. Manchester United. No super, super wysłałeś mi prezencik. Man. <laughs> Może zrobimy tak. United. O. Dzięki, dzięki wielkie. Naprawdę super. Tu widzę, że dostałem miniaturki. Figurki. Zaraz zobaczymy, co kogoś ty mi tu powysyłał. <laughs> Nieźle. <clears throat> Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedmiu piłkarzy. O, mam tu kakę. Jest i kaka. <laughs> No fajnie. Oj, przewrócił się. No, niech sobie stoi. Kto tutaj jeszcze jest? Lucio. Następny. O, jest i Robben. Jest i Robben. O, Gerrard. To już moja powtórka. Gerrarda mam. A to kto to za jeden? O, Schweinsteiger. No, nieźle. Doktor Radian by się pewnie ucieszył. Oczywiście ja też się cieszę. Senderos. <laughs> Spoko. No i tego też. A nie, Van Nistelrooy. Van Nistelrooy, sorry. No super. Dobra, teraz zobaczymy jeszcze. Tutaj naklejki są z Euro 2012. A mam sporo tych naklejek. Ktoś mi tam kiedyś wysyłał. Dobra, ja sobie tylko tak szybko przelecę. Ale nie mam chyba albumu. Nie, nie mam albumu w ogóle do tego. Tu widzę, są nogi Portugalczyków. Jest i Cristiano Ronaldo. O, jest i Zlatan Ibrahimowicz. A to jest... Aha, euro. No spoko, dziękuję Ci bardzo. O, jest i Nani. Bardzo lubię tego piłkarza. Jest i Nani. O, dostałem SMS-a. Nawet wiem od kogo. Dobra, zobaczymy sobie tutaj, co tutaj jest ciekawego. Tylko muszę to jakoś delikatnie otworzyć. To chyba będą karty Realu Madryt. Ale wysłałeś mi no niesamowicie, kurde, szalik. Oj, będzie ciężko się tu chyba dostać.
W tle leci sobie tutaj telewizja. Jakiś film tam leci. No kurde, co jest? Oj, masakra, nie mogę się dostać. Dobra, jakoś mi idzie. O! Czekajcie, tu chyba jeszcze coś jest w środku. Tutaj chyba nawet... Wow, to będą karty z edycji z Ligi Angielskiej. Wow. Sorry, zniszczyłem plakat Chelsea. Wszystko? Wszystko. Dobra, wyrzucamy. To będą trochę dłuższe filmiki, żebyście mieli co oglądać na święta. Dobra, co my tutaj mamy? Limitkę Neuera, którego nie mam. A, to są moje braki. Jest i Mandzukic, One to Watch, Atletico Madryt. No, karty w idealnym stanie. Schürrle, Chelsea, One to Watch. Rising Star Masuaku, Olympiakos. Bernard, One to Watch. One to Watch Salvio. O, Philipp Lahm, key player. Bayern Monachium. Mamy tutaj eksperta Carvalho. I <laughs> Robert Lewandowski na Game Changerze, którego też nie mam. O, super. Tylko czemu tam było napisane Real? A tu wow. Eee, Beranio. <laughs> Man of the Match. No te karty są świetne. Bardzo fajnie się świecą. O, tutaj mamy <laughs> double, kartę duo. Eriksen i Lamela. Piękne są te karty, uwielbiam. Mam już kilka. I England Superstar Ashley Cole z edycji Road to Brazil 2014. No dobra, czemu było tu napisane Real? A nie ma nic z Realu, chyba że tu jeszcze coś, bo tu chyba coś jeszcze jest. Albo mi się wydaje, ale coś twardego tu czuję. Zaraz się przekonamy. A, już, dobra, wiem. To Suarez. I Robin Van Persie.
Jeszcze sprawdziłem kartonik, czy wszystko przypadkiem wyciągnąłem. No i oczywiście tutaj jest Real Madryt. Jest i Pepe. Jest i Pepe. Jest i Karim Benzema. Luka Modric. Znowu Karim Benzema i Angel Di Maria. No bardzo Ci dziękuję za przesyłkę, jest świetna. No jeszcze takiego prezentu to nie dostałem. Jest to mój pierwszy taki prezent. Szalik Manchesteru United. Bardzo, bardzo Ci dziękuję. Na pewno się do Ciebie odezwę na Facebooku i się dogadamy, coś Ci tam wyślę za to. To by było na tyle. Pozdrawiam Was wszystkich. Trzymajcie się. Cześć.